Bardzo często pojawia się taki argument, który też znowuż przyjmuje część praw takich właśnie tych, którzy legitymizują zabranie. No o co chodzi? Przecież posiadanie telewizji publicznej to było jakieś nawłaszczenie. Teraz proszę bardzo, macie Republikę. No to nawet cieszcie się, że macie Republikę. To nie jest to samo, ponieważ telewizja publiczna była medium, które udzielało, tworzyło na przykład filmy dokumentalne, tworzyło seriale i mleciutki elemencik pluralizmu, przecież tam duże, przecież mnóstwo autorów, którzy byli bardzo odlegli od PiSu, od konserwatyzmu, robiło swoje filmy i zdobywało za to nagrody na rozmaitych festiwalach. Teraz